Może na tamę?
Obok siebie. Wiesz co, ja widzę Elkę obok.
Aha, ty masz Elkę, no dobra.
To nie wiem, gdzie ty jesteś.
No to lecę tam. Bo ja byłam nad rzeźnią jakby trochę.
Nie wiem, co to jest rzeźnia.
<laughs> Tak dużo domków w jednym miejscu przy tamie.
Ale pewnie spoko tam jest. Aha.
O kurczę.
Gram, gram. Otworzyłem okno, trochę się tu przewieje moje mieszkanie. A ty masz daleko do Wrocławia, Junka? Jak tak trzeba z koleżanką wybieracie na ten shopping, żeby do miasta.
O, 60 kilometrów jakoś.
O fuck.
O kurczę.
Dobra, mam shotguna.
Ja ARK. Jestem w niebieskim domku jakimś.
Ja szukam tych miętowych, bo one są najlepsze, wiesz. To odkąd je poleciłaś, Junka, to już do innych nie wchodzę. Ty, widziałem typa, jak do cegły wbiegł. Od S strony, więc ja za nim wbiegam i go z shotguna pociągnę, wiesz.
O kurczę, typa mam. O kurde, strzela mnie!
Jesteś na... Jest!
No nie.
Nie. Ty zginęłaś?
Tak.
Kurde. To czekaj, to ja się z nimi jeszcze tu postrzelam. Nie chce mi się grać samemu, tak wiesz? To zaraz zginę sobie. Czy ja krwawię? O, fuck. Junka, no jak możesz tak po amatorsku tak zginąć po prostu?
No nie wiem, co jest. <laughs> No on miał szota, no. Ja ARK.
On miał szota, ja miałam zwykłą AR-kę. A tu była taka przygoda, że ja miałem szota, a on miał pistolet.
Przyleszczyłam.
Czekaj, zaraz idę się zabić. Kto jest kozaczkiem tutaj? Kto jest kozaczkiem? Krzyczę i się pytam. Halo! Zawołałem ich, wiesz? Halo, halo, kozaczki! Halo, halo! Nie widzę nikogo, żeby mnie mógł zabić.
<laughs> Pochowali się.
Halo, O jest, widzę cię, kurde leszczu. Tam jest jeden tu, przede mną. Nie wiem, czy on wbiegał do tego budynku, czy wybiegał za niego, ale chyba wbiegał do środka. Nie, chyba wybiegał raczej.
O, strzelają się. Gdzie to było dokładnie? W ceglanym? Czy tutaj? Halo, halo! Dobra.
Jak ja słyszę, jak ty też nie klikasz.
Ach, kurde. Czekaj, bo dwóch zabiłem i umieram. 20% jeszcze. A ty tam leżysz i mnie słyszysz?
No.
Czekaj, czekaj, bo ich musiałem rozwalić. Od tego wezmę to, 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 to. Zawsze tak jest, że dobrze idzie człowiekowi, nie? Jak już, kurde, druga osoba zginie na śmierć.
A można zginąć jakoś inaczej?
Można. Zależy, w jaką grę grasz. Na przykład jak grasz w armę i cię mogą podnieść, to zginęłaś, ale nie na śmierć, tylko tak na trochę.
Mhm.
Halo, gdzie jesteście wszyscy? Halo? Ty no, nie dadzą mi się zabić, no. Może Junka, ja powinienem grać, może to jest... Ale nie, no 40 minut, nie będziesz czekać. Idę, biegnę do miasta tutaj. Środkiem. O, jedzie samochód, fuck. O, ktoś do niego strzela, czuję, że to jest moja śmierć. Dobra, jest, środkiem drogi.
<laughs>
Ale sytuacja. Draseczkowa. Da się podskoczyć nad płotem i strzelić z shotguna? Dobra, jest tu koleś.
Chyba tak.
Mam typa w domku obok siebie, to chyba będzie.
Fucking noobs, oh my god, you fucking bitches.
You're a fucking noob, I'm coming for you! I'm coming for you! Burn, bitch! Fuck. Dobra, ten spłonął. A nie, ten nie żyje, fuck. Kurde, Junka, za dobrze mi idzie, no nie mogę zginąć, wiesz?
<laughs> No dobra, to graj. Ja coś mam dzisiaj nie fart.
O, biofuel miał. To może masz sparki albo coś, nie. Police hat. ARK.
No, ja teraz powiem ci, jak jestem taki odważny, to jakbym na mocarzu jechał. Naprawdę.
<laughs>
Dobra, są spark plugi. I akacz. A można wziąć i akacza. Na 110 naboi do niego. O, spark plugi miał, ale samochód jeździ, to musiał mieć z innego, nie?
No, może wyciągnąć. Iść.
Ale jak go kurde przyfajczyłem, drugi jak wskoczył, to go normalnie. A tu nie jest tak jak w CS-ie, tu możesz skoczyć w górę w ogóle. Wystarczy, że celownik wcelujesz w typa, nie? Strzał zawsze taki sam leci.
No. Tak.
No i gdzie te wszystkie nubasy są teraz? Które mi tu kurde groziły. W ogóle Ark Survival podobno jest za darmo teraz na tym. Na Twitchu, znaczy na Steamie. Na 3 dni.
Co jest? Jeszcze raz?
Ark Survival jest przez 3 dni za darmo.
Aha.
Uwielbiam te pytania.
A ja
Ej, czy jak on jest przez 3 dni za darmo, to jest na zawsze za darmo?
mam Ark. <laughs>
No tak, jest przez 3 dni na darmo, za darmo, żeby był na zawsze za darmo. No tak. Logiczne przecież, kurde. Ty, tych najlepszych domków nikt nie przeszukał. Czujesz to? Junka? Czy ty to czujesz?
No. To pewnie ja nie przeszukałam, bo opadłam. <laughs> Oglądam sobie, jak wczoraj grałam w horror.
I jak to było? Bałaś się?
A to jest, no wiesz co, to jest taka głupia gra, że musisz szukać jakiejś części, żeby, nie wiem, czy uruchomić helikopter, czy nie wiem, czy coś takiego.
Hmm.
I nie masz tam autozapisu nigdzie.
Ale to jest taka triple A, czy taka raczej tania gra?
Czy to jest coś w stylu Outlast? Znaczy, no, zbierasz przedmioty, no i musisz się jakoś wydostać z tego miejsca.
Mhm.
No i wiesz, gdzieś tutaj coś tupniesz, czy coś, to zaraz jakiś duch ci wychodzi. I to nie tak, że wychodzi, tylko on nagle gdzieś, wiesz, wyskakuje.
Na mordę ci wskakuje, zawsze tak jest.
No. <laughs> Wiesz, nagle cicho, cicho i nagle takie
Czuję, wyczuwam tu lekkie draseczkowe napięcie, wiesz, w tym całym, tym wszystkim, co tu się dzieje u mnie w grze.
Próbuj, może ci się uda.
Nie wiem, bo to kółko jest jeszcze takie wielkie, wiesz. Nie lubię tego. Będę dziś ryzykował życiem.
Dobrze.
O fuck, Junka. Ale zajunczyłem teraz w kamień, wiesz, samochodem.
<laughs> Zajurczyłeś?
No. A ty dzisiaj streamujesz?
Nie wiem. Jeszcze. Myślałam, żeby dzisiaj wyjść w końcu na dwór.
No co ty, po co?
<laughs>
Gdzieś tu się strzelają, tylko nie wiem gdzie dokładnie. Jaki kurde ostrzał poszedł zmasowany. Tu się na domkach strzelają tych trzech. To trzy domki czy nie? Nie widzę tu nikogo. A jest samochód. Czy nie musiał tu ktoś być? Daj, zabili mnie dwóch typów, kurde. A się na nich wbiłem. Dobra, Junka, gramy.
Dobra.
Gramy.